Kinga Dobrzyń, Poczta Polska. Przechodząc trochę od raportu, o którym mówi tutaj pan Miłosz, no to kto inny jak nie poczta powinien zacząć elektronizować doręczenia elektroniczne, czyli listy polecone.
Just employee and e-tender market, about 18 operators of the sanitary delivery market,
Chciałabym Państwu dzisiaj opowiedzieć o naszym projekcie, a dokładnie o naszej usłudze, która funkcjonuje od 5 października 2021 i która właśnie zapewnia nam
a quarter opinion of correspondence every month, and you can answer their questions.
doręczenia elektroniczne zarówno od podmiotów publicznych, jak i do podmiotów publicznych, jak również między podmiotami niepublicznymi. Jako ciekawostkę, bo też to jest specyfika albo atut poczty, świadczymy również przesyłkę hybrydową w ramach projektu doręczeń elektronicznych i o tej usłudze również chciałabym Państwu pokrótce opowiedzieć. Jak korzystać z doręczeń elektronicznych? Mam nadzieję, że oczywiście ergonomia tego systemu, tej aplikacji jest bardzo ważna i mam nadzieję, że na start jest to zapewnione. Oczywiście nie ma produktów doskonałych, także jesteśmy otwarci na wszelkie sugestie, ale wydaje mi się, że przez ten 2 lata odrobiliśmy pracę domową. A więc, żeby korzystać z usługi, należy wystąpić do ministra informatyzacji o założenie wniosku. Taki wniosek o założenie adresu do doręczeń. Po rozpatrzeniu i pozytywnej informacji dla Państwa jako użytkowników, zgodnie z instrukcją, jaką otrzymamy od ministra cyfryzacji, należy aktywować swoją skrzynkę doręczeń. To, co jest bardzo istotne, dodatkowym kontaktem oprócz AD jest tak zwany adres do notyfikacji, który jest niezbędny do tego, żeby obsługiwać czy korzystać ze doręczeń, na które otrzymujemy nie tylko informacje o możliwości aktywowania naszej skrzynki, ale również wszelkie notyfikacje o przesyłkach, które na nas oczekują. Podanie tego adresu do notyfikacji jest wymagane, aby dokonać aktywacji skrzynki do doręczeń. Kolejnym krokiem, do którego zachęcam, jest aktywowanie w ramach usługi doręczeń elektronicznych usługi Q-doręczenia. Jest to właśnie tutaj druga przywołana przez pana Michała nasza usługa, która zapewnia możliwość komunikacji między podmiotami niepublicznymi. Po wykonaniu tych kroków dokonujemy uwierzytelnienia do swojej skrzynki, każdorazowo logując się albo przez aplikację gov.pl, albo przez aplikację biznes.gov.pl, albo korzystając ze swojego systemu obiegu dokumentów. Dla kogo są e-doręczenia? Dla nas wszystkich, dla podmiotów publicznych, dla przedsiębiorców, dla zawodów zaufania.
Jeśli chodzi o podmioty publiczne, tak jak zostało już tutaj wspomniane, jako operator wyznaczony mamy obowiązek obsługiwać doręczenia elektroniczne, zarówno w komunikacji między podmiotami publicznymi, jak i między podmiotami publicznymi a obywatelami. I do tego służy nasza usługa, którą świadczymy wspólnie tutaj z Ministerstwem Cyfryzacji i Ministerstwem Rozwoju i Technologii. Przywilejem dla podmiotów publicznych jest stworzenie i udostępnienie tak zwanej usługi hybrydowej. Jest to usługa, która ma umożliwić, ja zakładam, że w okresie przejściowym, bo docelowo wszyscy przejdziemy na doręczenia elektroniczne, ale ma zapewnić komunikację podmiotom publicznym z obywatelami i przedsiębiorcami, a dokładnie z obywatelami, tutaj już małe sprostowanie, którzy nie przystąpią do systemu. Nie każdy z nas ma obowiązek przystąpić do systemu jako osoby fizyczne. W związku z czym, że podmioty publiczne mogły się całkowicie zelektronizować i przejść na procesy elektroniczne, została przygotowana usługa hybrydowa, którą zapewniam tutaj Państwa, Poczta świadczy już od czerwca 2012 roku, więc nie jest to nowatorska usługa, ale dla celów projektu e-doręczeń została tak skustomizowana, żeby można było ją dostosować do tych potrzeb. Dla wszystkich osób fizycznych, które nie przystąpią do projektu e-doręczeń, nie założą adresu do doręczeń elektronicznych, podmiot publiczny będzie mógł nadać przesyłkę w wersji elektronicznej, którą Poczta Polska przetworzy później na wersję papierową, a następnie doręczy ją do odbiorcy. Ta przesyłka będzie doręczana jako przesyłka polecona z potwierdzeniem odbioru elektronicznym. Jest to standard jak dla przesyłki, nie wiem, sądowej, którą teraz świadczymy. Mam nadzieję, że nie mieliście Państwo albo nie musieliście odbierać takiej przesyłki, ale jeżeli się zdarzyło, to świadczymy ją z takim właśnie EPO. To pozwala podmiotom publicznym całkowicie w wyznaczonym harmonogramie przez ustawodawcę przejść na elektronizację procesów po swojej stronie. W ramach e-doręczeń tych publicznych udostępniliśmy również usługę dodatkową z naszą nazwą handlową Q-doręczenia, która umożliwia komunikację obywateli z firmami bądź przedsiębiorcami między sobą. Usługi RDE, które świadczymy w Poczcie Polskiej, nasze usługi zaufania, oczywiście mają wszelkie cechy usług kwalifikowanych, przy czym zaznaczyć należy, że sama publiczna usługa rejestrowanego doręczenia nie jest usługą kwalifikowaną na razie zgodnie z zapisami ustawy. To, co zapewniamy, to jest oczywiście poufność, integralność, pełną identyfikację odbiorcy i nadawcy. Wystawiamy dowody, które są tutaj zarówno ustandaryzowane w normach europejskich, jak również są ustandaryzowane standardem krajowym, czyli nie tylko dowody tak zwane techniczne, ale również dowody biznesowe i monitorujemy przebieg tych przesyłek w systemie, czyli czas poszczególnych zdarzeń.
Przesyłka hybrydowa jest to też usługa, która ma zapewnione zgodnie z ustawą o doręczeniach elektronicznych w ramach wydruku, którego dokonuje operator wyznaczony, ma moc zrównaną z dokumentami elektronicznymi, także proszę się nie obawiać. Tutaj na okoliczność dokonania tej konwersji z pliku elektronicznego na plik tradycyjny Poczta Polska przedstawia, dołącza do tej korespondencji stosowną adnotację wymaganą prawnie. Nasza przesyłka hybrydowa jest świadczona przy zachowaniu wysokich norm bezpieczeństwa. Nasze ośrodki, w których dokonujemy zarówno wydruku, jak i kopertowania, spełniają te wymogi i jest to potwierdzone też stosownym certyfikatem. Wydruki dementuję, dokonujemy automatycznie, <laughs> nie czytamy ich, nie sporządzamy ich ręcznie, bo wiem, że takie informacje się na rynku pojawiają. Dokonujemy ich w wydzielonych strefach, monitorowanych, wydruk i kopertowanie jest automatyczne. Zresztą, Szanowni Państwo, świadczymy tą usługę chociażby dla Ministerstwa Finansów od jakiegoś czasu i nie znam takiej sytuacji, w której ten sam wydruk czy dokonywanie tego wydruku byłoby w jakikolwiek sposób realizowane niezgodnie z prawem. Jak korzystać z konta? Trochę chciałam tutaj Państwu przybliżyć, jak wygląda konto. Mam nadzieję, że tutaj <laughs> koleżankom i kolegom z Ministerstwa Cyfryzacji, z Centralnego Ośrodka nie zabieram prezentacji, ale trochę się nasze role odwróciły, Pani Aniu, tutaj patrzę na Panią, bo <laughs> tym razem ja jestem pierwsza. <laughs> Więc jak korzystać? Tak wygląda dashboard, żeby można było się zalogować do naszego konta na stronie gov.pl. Logujemy się przy wybranym przez nas środkiem tożsamości. Niedawno została dodana aplikacja mObywatel. To nam oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, zapewnia pełną identyfikację nadawcy i odbiorcy, także wiemy, kto jest po drugiej stronie i do kogo kierujemy przesyłkę. Tak wyglądają dashboard skrzynek, więc jeżeli ktoś z Państwa już ma konto, ma adres do doręczeń, taki jest pierwszy widok, z jakim się spotykamy. Każda nasza skrzynka, do której mamy dostęp, czy to jest skrzynka osobista osoby fizycznej, czy to jest skrzynka służbowa, posiadamy ją jako zawód zaufania, jako pełnomocnik firmy, czy jest nam po prostu udostępniona w ramach uprawnień, jakie nadał nam administrator, ma swój opis i mamy do niej dostęp. Po wyborze właściwej skrzynki, z której chcemy skorzystać, przechodzimy do widoku skrzynki doręczeń.
To jest akurat przykład skrzynki podmiotu publicznego. Po wskazaniu skrzynki i jej wyborze mamy widok również, jaka jest nasza rola, czy jesteśmy administratorem, czy jesteśmy pełnomocnikiem, czy osobą uprawnioną, uprawnioną na przykład tylko do odczytu albo tylko do przygotowywania przesyłek. Możemy wybrać w nagłówku napisz wiadomość, czy chcemy wysłać przesyłkę PURDE, czy przesyłkę PUH. O tym procesie za chwilę Państwu pokażę, jak on wygląda. Również w panelu po naszej lewej stronie na ekranie w ramach katalogu usług dostępnych mamy katalog usług dodatkowych i tam właśnie można również aktywować i korzystać z usługi umożliwiającej wysyłkę do podmiotów niepublicznych. Zanim dokonamy wysyłki, przesyłki elektronicznej jako podmiot publiczny możemy wyszukać w wyszukiwarce naszego odbiorcę. Osoby fizyczne możemy wyszukać zarówno po adresie, jak i po numerze PESEL. System wydaje się nam wszystkim, że jest bardzo intuicyjny. Chroni nas przed powrotem do tego ekranu, bo pola, które są wymagane, po prostu musimy wypełnić i oznaczyć. Po wyszukaniu konkretnej osoby z poziomu podmiotu publicznego mamy wszystkie informacje o tym podmiocie, zarówno jaki ma adres do doręczeń elektronicznych, jak również jaki ma adres do korespondencji. W sytuacji, kiedy wyszukiwarka BAE nie znajdzie adresu do doręczeń elektronicznych, pokaże nam, system da nam możliwość nadania przesyłki hybrydowej. A tak wygląda, Szanowni Państwo, ekran z nową wiadomością. Nowa wiadomość to nic innego jak po prostu znany z innych opcji skrzynek elektronicznych czy poczt korporacyjnych widok. Wysyłamy do kogo, wysyłamy temat, oznaczamy temat. Możemy napisać treść bądź załączyć załącznik. Zarówno treść, jak i załącznik można również połączyć, nie ma tutaj wykluczeń stosowanych. System podpowie nam, czy załącznik został prawidłowo zweryfikowany i załączony i dokonujemy poprzez przycisk wyślij wysłania wiadomości elektronicznej. A tak wyglądają poszczególne statusy wysyłki przesyłki elektronicznej, tej publicznej. W chwili, kiedy przesyłka po kliknięciu wyślij jest weryfikowana, na przykład skanowana jest pod kątem złośliwego antywirusowego jakiegoś oprogramowania, znaczy naszym systemem antywirusowym mamy status w trakcie weryfikacji. Po zeskanowaniu naszej przesyłki i pozytywnej weryfikacji mamy oznaczenie, że przesyłkę zweryfikowano poprawnie, mamy możliwość pobrania dowodów.
I zmienia się status naszej przesyłki na wysłaną. Jeżeli nasz odbiorca uwierzytelni się do systemu, przesyłka zostanie mu doręczona, wówczas w naszej skrzynce pojawia się status przesyłka doręczona i mamy możliwość pobrania wszystkich dowodów. Mówię wszystkich, dlatego że w przypadku przesyłek publicznych jesteśmy zobowiązani do wystawiania oprócz dowodów technicznych, tych XML-owych, również dowodów biznesowych nadania i doręczenia. To są dowody takie PDF-owe uregulowane standardem technicznym. Jeżeli wyszukiwarka BAE nie poda nam, że nasz odbiorca ma adres do doręczeń elektronicznych, mamy możliwość nadania przesyłki hybrydowej. Wówczas przechodzimy w panelu do wiadomości hybrydowej. Tutaj podobnie jak w innych systemach uzupełniamy adres, przy czym ma on oczywiście tą wartość fizyczną, czyli imię, nazwisko, ulica bądź miejscowość, kod pocztowy. Jeżeli te dane są w bazie adresów elektronicznych, one będą uzupełnione automatycznie. Załączamy treść tematu. Tutaj w przeciwieństwie do przesyłki PURDE musi być załączony, przygotowany załącznik przez podmiot publiczny. W chwili obecnej jest to załącznik w formacie PDF. Również system nam podpowie, czy nastąpiła pozytywna bądź negatywna weryfikacja tego pliku, a następnie po pozytywnej weryfikacji klikamy dalej. Dalej oznacza to, że możemy wybrać sobie opcje dodatkowe dla przesyłki hybrydowej. Opcjami dodatkowymi jest to, że możemy przesyłkę nadać jako zwykłą, możemy ją wydrukować w kolorze, bo w standardzie jest wydruk czarno-biały, bądź możemy zlecić zniszczenie zwrotu takiej przesyłki. Jest to istotne z punktu widzenia podmiotu publicznego, który na przykład nie chce mieć już w swoim procesie elementów papierowych w danym postępowaniu. Po wybraniu bądź potwierdzeniu naszych opcji wysyłki klikamy wyślij i przesyłka jest realizowana już w systemie operatora wyznaczonego. Jak widać, całość zamyka się w trzech krokach, o których też już tutaj było wspomniane. Podobnie jak dla przesyłki PURDE, udostępniamy dla klientów dowody. Przesyłka może być w trakcie weryfikacji bądź po pozytywnej weryfikacji, ewentualnie negatywnej, a zakładam, że takich nie będzie dużo. Dostajemy możliwość pobrania dowodów nadania.
Teraz chciałabym Państwu przedstawić, jak skorzystać z panelu naszych usług dodatkowych. Część tych usług jest po prostu wymagana również ustawą do realizacji przez operatora wyznaczonego. To jest widok panelu usług dodatkowych, który jest udostępniany podmiotom publicznym. I tutaj podmioty publiczne z poziomu swojego konta, profilu otrzymują raporty miesięczne, to są raporty statystyczne, mogą dokonać weryfikacji dowodu, pobrać dowody w sytuacji, kiedy zostaną usunięte ze skrzynki, bądź złożyć reklamację. W przypadku podmiotu niepublicznego, czyli na przykład mnie jako osoby fizycznej, po wejściu w panel usług dodatkowych nie ma możliwości pobrania raportu, bo to jest funkcjonalność tylko i wyłącznie dostępna dla podmiotów publicznych, ale mam możliwość skorzystania z usługi właśnie e-Doręczenia. Jest to usługa kwalifikowana, którą mogę korespondować ze swoimi innymi korespondentami niepublicznymi, typu, nie wiem, bank bądź inne podmioty niepubliczne, bądź inne osoby fizyczne. Nasza usługa e-Doręczenie jest usługą kwalifikowaną, jest to usługa certyfikowana. Myślę, że pozytywne jest to, że jesteśmy pierwszym takim dostawcą na rynku w Polsce, który taki certyfikat uzyskał. Cieszę się bardzo, bo są tutaj ze mną osoby, z którymi rozpoczynałam ten proces w Poczcie Polskiej, i zarówno z poczty, jak już i spoza poczty, i ze wsparcia tutaj naszego też doradczego, także bardzo jest to <laughs> niezwykle miłe. Taki certyfikat przechodziliśmy już dwukrotnie, pozyskiwaliśmy ten audyt. Wynik audytu mamy pozytywny, jesteśmy wpisani na listę dostawców kwalifikowanych w Polsce. Jeśli chodzi o nadanie, to tutaj również chciałam Państwu przedstawić, że nasza usługa, ta, która umożliwia nadanie do podmiotu niepublicznego, w sposób też intuicyjny przechodzi zarówno forma nadania przesyłki, czyli po wprowadzeniu odbiorcy, załączeniu treści, możemy dokonać wysyłki e-Doręczenia. To, co różni przesyłkę e-Doręczenia od przesyłki publicznej, to jest możliwość wskazania liczby dni na odbiór przez adresata. W usłudze publicznej tego nie ma, bo tam, wiecie Państwo, fikcja doręczenia, 14 dni, chciał, nie chciał, musi być doręczone. Natomiast w przypadku usługi komercyjnej nie mamy takich ograniczeń, więc możemy wskazać w polu tutaj czas na odbiór, liczbę dni, którą chcemy, żeby adresat miał na czas na odebranie. Tak wygląda widok wysłanej wiadomości. Mamy wszystkie szczegóły, ale możemy również pobrać dowody w zakładce dowodów, które my przechowujemy u siebie. Jest możliwość usunięcia również tych dowodów w sytuacji, kiedy byśmy chcieli oczyścić sobie skrzynkę. Nie ma problemu z żądaniem pobrania ponownie takich dowodów. Również taką funkcjonalność udostępniamy. Osobno mamy zakładkę na dowody, to także gdybyśmy jako użytkownicy chcieli mieć je pod ręką, wyszukujemy te dowody zarówno po dacie, możemy je sortować po numerze przesyłki i dowodami zarządzamy oddzielnie od naszej przesyłki, od naszej wysyłki e-doręczenia. Przykładowo tak wygląda widok listy dowodów. Tak jak powiedziałam, nawet w sytuacji, kiedy uczymy się tego procesu i usuniemy dowody, a będą nam potrzebne, możemy złożyć żądanie o możliwość ponownego wygenerowania, a wręcz doręczenia na skrzynkę przez operatora, tutaj przez nas tych dowodów. Dowody też możemy filtrować według ich rodzajów na skrzynce, także jak widzicie Państwo, pełne funkcjonalności w zależności od potrzeb użytkownika są zapewnione. Widok powiadomień to jest bardzo ważna zakładka, dlatego że tutaj wpadają nam wszystkie powiadomienia i informacje o oczekujących przesyłkach. W ramach tego, już mam czas, tak? Koniec. To szybko przejdę jeszcze. Z uwagi na kończący się czas chciałabym tutaj podkreślić, że mamy pełne przygotowanie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszej usługi, jednej i drugiej. Monitorujemy, zapewniamy całodobową obsługę naszych systemów, zapewniamy natychmiastową reakcję na zdarzenia, incydenty. Bezpieczeństwo no to jest stały nasz proces, nad którym pracujemy i go usprawniamy. I zachęcam do zapoznania się z naszą ofertą.
Bardzo dziękuję. Tutaj się z sali pojawia pytanie. Pozwolimy na jedno pytanie jeszcze.
Mogę ja w usłudze PUH w kroku drugim, myślę, że pani pamięta i państwo, bo chodzi o, powiedziała pani, że przed popchnięciem tej przesyłki dalej do wydrukowania następnie przez pocztę i opatrzenia wydruku klauzulą, że to jest równoważne w związku z artykułem takim a takim ustawy, z doręczeniem na papierze, następuje weryfikacja tego pliku PDF. I co znaczy ta weryfikacja? No bo jeżeli urząd doręcza na papierze do obywatela, tak, no to ten dokument w papierze jest podpisany.
Ten wydrukowany z poczty podpisany nie jest, tylko opatrzony klauzulą, ale ten wysłany musi być podpisany. Czy przez weryfikację rozumieją Państwo także weryfikację podpisu elektronicznego urzędnika?
Nie, to nie jest domeną żadnego operatora. Tak jak i teraz operator, przyjmując przesyłki polecone, nie weryfikuje ani żadne, nawet zwykłe, czy są podpisane, czy nie, czy są opatrzone podpisem. Tak samo i tutaj. Jeżeli dokument zostanie podpisany, ten w części elektronicznej, to my samego podpisu nie weryfikujemy. Nie jest to jakby domeną operatora weryfikacja podpisu. Dokument może trafić do systemu zarówno podpisany elektronicznie, jak i niepodpisany. Podpis samego dokumentu jest uzależniony już od wewnętrznych.
Czyli jak urzędnik wyśle niepodpisany, to dostanie opatrzony klauzulą, jakby był podpisany i równoważny z papierem.
Nie. Poczta Polska nie klauzula dotycząca weryfikacji.
Nie, ja już wiem, czego poczta nie robi, tylko rozumiem, że taki będzie efekt. Tak to rozumiem.
My w ogóle nie weryfikujemy, czy jest podpisany, czy nie.
Nie, dzięki, dzięki, już wiem, dziękuję.
To nie jest wymóg u nas, tak? To jest wymóg po stronie podmiotu publicznego, czy podpisuje dany dokument, czy nie.
Dziękuję.